Witajcie z początkiem nowego tygodnia, w poniedziałkowy poranek. Witam Cię serdecznie. Jak zawsze mówię Ci, dobrze, że jesteś. Dobrze, że jesteś, dobrze, że trwamy na modlitwie, dobrze, że trwamy w zasłuchaniu w Słowo Boże, szczególnie, że rozpoczynamy tydzień biblijny, więc tym bardziej może warto, by nasza mobilizacja była większa. Chcę zaproponować fragment dzisiejszej Ewangelii. To szósty rozdział Ewangelii według świętego Jana, wersety od dwudziestego drugiego do dwudziestego dziewiątego. Nazajutrz po rozmnożeniu chlebów tłum stojący po drugiej stronie jeziora spostrzegł, że poza jedną łodzią nie było tam żadnej innej oraz że Jezus nie wsiadł do łodzi razem ze swymi uczniami, lecz że jego uczniowie odpłynęli sami. Tymczasem w pobliżu tego miejsca, gdzie spożyto chleb po modlitwie dziękczynnej Pana, przypłynęły od Tyberiady inne łodzie. A kiedy ludzie z tłumu zauważyli, że nie ma tam Jezusa ani jego uczniów, wsiedli do łodzi, dotarli do Kafarnaum i tam szukali Jezusa. Gdy zaś odnaleźli go na przeciwległym brzegu, rzekli do niego: Rabbi, kiedy tu przybyłeś? W odpowiedzi rzekł im Jezus: Zaprawdę, zaprawdę powiadam wam, szukacie mnie nie dlatego, że widzieliście znaki, ale dlatego, że jedliście chleb do syta. Zabiegajcie nie o ten pokarm, który niszczeje, ale o ten, który trwa na życie wieczne, a który da wam Syn Człowieczy. Jego to bowiem pieczęcią swą naznaczył Bóg Ojciec. Oni zaś rzekli do Niego: Cóż mamy czynić, abyśmy wykonywali dzieła Boga? Jezus odpowiadając rzekł do nich: Na tym polega dzieło Boga, abyście wierzyli w tego, którego On posłał. Mnie osobiście dzisiejsza Ewangelia zachęca do tego, by po raz kolejny pochylić się nad własnymi motywacjami, jeżeli chodzi o modlitwę, o moje życie z Panem Bogiem. Czego ja szukam w Bogu? Z jakimi pragnieniami, z jakimi potrzebami przychodzę do Pana Boga? W kontekście mojego życia, kim tak naprawdę jest dla mnie Bóg? Czy czasem, oczywiście tutaj przestrzeń doczesna z tą przestrzenią wieczną się w jakiś sposób przeplata, tego nie można żyjąc jeszcze wciąż tutaj na ziemi, jakoś od siebie całkowicie odseparować. A więc siłą rzeczy Pan Bóg też jest Bogiem, który jest wprzęgnięty w naszą doczesność, w te nasze ziemskie sprawy. Ale dzisiaj zadaję sobie i Tobie pytanie, czy aby na pewno Pan Bóg nie jest zbyt mocno wciągnięty w moją doczesność? Czy czasem nie jest dla mnie Bogiem, który przede wszystkim ma dawać mi tu i teraz? Nie? Czy, czy czasem moja modlitwa zbyt mocno nie obraca się tylko wokół spraw ziemskich, doczesnych, nie mojego ziemskiego życia? Jezus mówi: zabiegajcie nie o ten pokarm, który niszczeje, ale o ten, który trwa na życie wieczne. A więc czy nie szukam u Boga zbyt mocno tylko pokarmu doczesnego, tego wszystkiego, co pod tym pojęciem się kryje, co, co, co związane z moim tu i teraz na ziemi, nie? Codziennymi sprawami, problemami, potrzebami. Z tym też mam do Boga przychodzić. Ale przede wszystkim On ma być tym, który prowadzi mnie ku życiu wiecznemu. On ma być tym, z którym ja szukam na modlitwie jedności. Modlitwa to, jak, to ten czas, kiedy, tak jak Jezus spotykał się z Ojcem, tak ja, jako człowiek stworzony na Jego obraz, szukam wspólnoty z Bogiem na modlitwie. Więc dzisiaj chcę Cię mocno zachęcić i sam siebie, byśmy, udając się na modlitwę, przede wszystkim zapragnęli być z Bogiem. Nie mieć takiego poczucia, Boże, idę na modlitwę, by, by z Tobą się jednoczyć, by z Tobą budować wspólnotę, by być razem. Może dzisiaj to nie, że nie mamy prosić o różne nasze sprawy doczesne. Też mamy, bo sam Jezus o tym mówi. Ale może dzisiaj troszkę bardziej przesuńmy ten punkt ciężkości po prostu ku Panu Bogu, a nie ku naszym sprawom, które kiedy istotne, są też istotne dla Boga. Oczywiście, że tak. Ale niech nasza modlitwa dzisiaj będzie jeszcze bardziej nakierowana na Niego, na moje życie z Nim, na moją wspólnotę z Nim, na moje bycie razem z Jezusem.
Życzę Ci dobrej, owocnej modlitwy. Niech Duch Święty działa w Twoim sercu, niech Słowo dotyka Twojego serca, Twojego umysłu. Niech to będzie dla Ciebie dobry, Boży, błogosławiony dzień i też błogosławiony tydzień i będzie mi miło móc spotykać się z Tobą każdego dnia, wspólnie pochylając się nad Bożym Słowem.